Czy zastanawialiście się kiedyś, czym jest latający Holender? Często słyszałem to określenie, ale nie do końca wiedziałem, co ono określa. Ale jednego byłem pewien, na pewno nie oznaczało ono latającego mieszkańca Holandii. W dzisiejszym filmie wyjaśnimy sobie, czym jest latający Holender, skąd on się wziął oraz czy możemy go spotkać. Jesteście ciekawi? No to płyniemy z tematem. Zacznijmy od tego, skąd wziął się legendarny latający Holender i czym on tak naprawdę jest. Otóż, aby poznać jego historię, należy zacząć od opowieści z roku 1839. Opowieść ta mówi o tym, że istniał sobie pewien kapitan, który pochodził z Holandii. Wziął on sobie za cel, aby opłynąć przylądek Dobrej Nadziei. Jest to wystający fragment południowej Afryki, który teraz widzicie na ekranie. Niestety jego pomysł nie spotkał się z aprobatą załogi, która chciała zawrócić do Zatoki Stołowej, gdyż załoga obawiała się o swoje życie z powodu szalejącej burzy. Kapitan postanowił wziąć przywódcę buntu i wyrzucić go za burtę. Przysięgł on również potem, że choćby miał żeglować do swojej śmierci, to opłynie ten właśnie przylądek. Wtem pojawił się anioł na statku, któremu kapitan nie oddał należnej czci i wycelował do niego z pistoletu. W odpowiedzi anioł oznajmił, iż kapitan oraz jego statek nigdy nie zaznają spokoju. Po jego śmierci jego statek, czyli latający Holender, zaczął nawiedzać różne okręty i znaleźć możemy relacje wielu naocznych świadków, którzy dokładnie opisali spotkanie z latającym Holendrem. Najwięcej doniesień o pojawieniu się tego statku widmo odnotowano w okolicach przylądku Dobrej Nadziei, czyli miejsca, gdzie kapitan chciał dotrzeć i opłynąć. W marcu roku 1939 grupa 60 urlopowiczów dostrzegła latającego Holendra sunącego wolno po morzu w środku dnia. Po chwili żaglowiec ten znikł nagle na oczach obserwatorów. We wrześniu roku 1942 pewna rodzina zaobserwowała go przez 15 minut z domu w Kapsztadzie. Płynął on podobno w kierunku Zatoki Stołowej, zostawiając po sobie dziwną poświatę. Są to relacje z gatunków tych lżejszych, ale spotkanie z latającym Holendrem miały też o wiele gorsze zakończenia. Przykładowym takim spotkaniem było zdarzenie z 1 lipca 1881 roku, gdzie na wodach australijskich w grupie 13 obserwatorów książę Jerzy, który później wstąpił na tron brytyjski jako Jerzy V, zobaczył statek widmo. Nie był on jednak pierwszą osobą na statku, która wypatrzyła latającego Holendra. Pierwszą osobą, która podobno go zobaczyła, zginęła następnego dnia, spadając z masztu.
We wszystkich tych relacjach podkreślona jest czerwona poświata, którą można było zobaczyć za statkiem. Wiele osób opowiada o tym, że jest to ogromny bark, który nie posiada załogi. Wracając do legendy, to mówi ona o tym, że kapitan może raz na 10 lat zejść na ląd i jeśli poślubi on kobietę, to cały pech związany z latającym Holendrem zostanie ściągnięty, a tym samym całe przekleństwo zniknie. Wersji legend jest kilka, dlatego też najmniej się na nich skupię, ponieważ legendy mają to do siebie, że mogą się sporo różnić i skupimy się na kwestiach, które są nam bliższe, czyli opowiemy sobie z naukowego punktu widzenia, czy takie zdarzenie jest możliwe. W każdej legendzie i opowieści jest ziarno prawdy. Nie inaczej jest tutaj, dlatego że zjawisko opisywane przez naocznych świadków faktycznie mogło mieć miejsce, ale przechodząc do rzeczy. Jest pewne zjawisko na morzu, które tłumaczy, że w tych historiach można znaleźć ziarenko prawdy. Potwierdzeniem tego typu zjawiska może być miraż lub też inaczej mówiąc fata morgana. Jest to zjawisko powstania obrazu odległego przedmiotu w wyniku załamania się światła w warstwach o różnych temperaturach. Zjawisko to powoduje, że możemy zobaczyć w dłuższej odległości zarys jakiegoś obiektu. Może to być statek, który potem jest przypisany jako statek widmo. Jest spore prawdopodobieństwo, że właśnie z tym mieli styczność obserwujący, biorąc pod uwagę, że chcemy racjonalnie wytłumaczyć tę obserwację. Jednakże nie jest to ostatnią możliwością, która może w jakiś sposób wytłumaczyć to zjawisko. Kolejną możliwością jest zatrucie mięsem z ryb, które może mieć nawet efekty halucynogenne. A to powoduje, że osoba, która się taką rybą zatruła, zwyczajnie widzi rzeczy, których normalnie by nie widziała. A dodając do tego fakt, że na wielu statkach obawiało się właśnie latającego Holendra, to tutaj psychika mogła zadziałać swoje. Temat latającego Holendra jest trochę jak Voldemort na statku. Nie można o nim wspominać, ponieważ jest to temat tabu i uważa się, że może to przynieść sporego pecha załodze statku oraz jego pasażerom. Statek ten też ma kilka potencjalnych ofiar na swoim koncie, pomimo że nie ma potwierdzenia oficjalnego, że jest on powodem tych zdarzeń, to jednak jest on przypisany jako powód. Przybliżmy sobie tę historię. Przykładem jest statek handlowy z roku 1775, który 14 lat wcześniej został uznany za zaginiony. Po tym czasie został odnaleziony z przerażającym widokiem kapitana przymarzniętym do stołu oraz załogą wiszącą na hamakach, również przymarzniętych. Powodem ich śmierci jest wspomniany latający Holender, gdyż sytuacja ta nigdy nie została wyjaśniona i właśnie on jest przypisywany jako winowajca zaginięcia statku.
Podobnie w roku 1913 wypatrzono załogowiec, który zaginął ćwierć wieku wcześniej. Na jego pokładzie znaleziono zmumifikowane trupy w ubraniach zalegające w kajutach. Prawdopodobnie przyczyną śmierci załogi była epidemia, ale tutaj również doszukuje się ingerencji latającego Holendra. Ostatnią tragedią, która jest przypisywana latającemu Holendrowi, jest statek Mary Celeste, który odnaleziono w roku 1872 dryftującego po Atlantyku. Na pokładzie nie odnaleziono nikogo, jednakże dało się zauważyć, że załoga opuściła statek w wielkim pośpiechu i tutaj powstała hipoteza, że mogli się oni upić spirytusem i wybić resztę załogi, a kiedy się zorientowali, co zrobili, to posprzątali miejsce i opuścili szybko statek. A może zobaczyli latającego Holendra i szybko uciekli, kto wie. Legenda latającego Holendra jest wiecznie żywa i prawdopodobnie taka zostanie. Teraz już wiecie, czym jest latający Holender i dlaczego tak się nazywa. Jest to po prostu nawiązanie do ducha holenderskiego kapitana, który chciał po trupach dotrzeć do celu, jakim było opłynięcie przylądka w dobrej nadziei. Historie te mrożą krew w żyłach, jednakże nie możemy stwierdzić, czy są one prawdziwe, czy nie. Niemniej jednak jest to jedna z najpopularniejszych opowieści morskich, które trzeba znać i mam nadzieję, że w tym filmie przybliżyłem wam historię latającego Holendra. A czy wy już przed tym filmem słyszeliście o latającym Holendrze? Napiszcie w komentarzu oraz wbijajcie na pozostałe filmy na kanale. Ahoj!